Moi drodzy, poza tąże luksusową wiatą e, autobusową, znaleźliśmy tutaj również coś dużo bardziej luksusowego, czego się nie spotyka na tej wyspie. Mianowicie jest to tutaj, zobaczcie, ławeczka i śmietnik. Tutaj na tej wyspie nie ma nigdzie śmietników. Kiedy ja idę w stronę do miasta, to jest spacer czterdziestominutowy. Tam w ciągu trzydziestominutowego spaceru nie spotykam ani jednego śmietnika, a więc ten śmietnik tutaj jest naprawdę luksusowy. Em, jestem w szoku, że po prostu ten śmietnik tutaj jest, ale jestem jeszcze bardziej w szoku, moi drodzy, że pomimo tego, że śmietników w tym miejscu, na tej wyspie nie ma, to tutaj nie ma również śmieci. Ta wyspa jest po prostu czyściutka, więc jak widać, można, można. <laughs> Nie wiem, czy tylko ten jeden śmietnik po prostu załatwia wszystkie śmieci. <laughs> Zabawne.